Cześć, ja nazywam się Bartek i zapraszam Was dzisiaj na krótkie podsumowanie potencjału inwestycyjnego, jaki niesie ze sobą spółka, jaką jest Apple. Apple, czyli największy, największy podmiot na amerykańskiej giełdzie, wyceniany obecnie na ponad dwa tryliony dolarów, tak w tej notacji amerykańskiej, czyli dwa tysiące miliardów dolarów. Największa spółka publiczna w Stanach Zjednoczonych, producent popularnego iPhone'a, systemów Mac i tym podobnych urządzeń z logiem jabłuszka. Jeżeli macie ochotę na dokładną, taką szczegółową analizę Apple'a, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli się odpowiednia ilość osób uzbiera, to oczywiście zrobimy sobie dłuższe nagranie, w którym omówię spółkę zdecydowanie dokładniej. Tradycyjnie w tych krótkich podsumowaniach omówimy sobie ewentualne scenariusze, jakimi możemy się liczyć jako inwestorzy. No i w moim przypadku będą to cztery scenariusze, od pesymistycznego poprzez neutralny i neutralny z plusem, aż do optymistycznego. Przy tych scenariuszach przede wszystkim podstawą naszych dalszych kroków jest założenie wzrostu, jaki spółka będzie notowała na poziomie swoich wyników. No i tak jak w przypadku Apple'a zakładam, że po pierwsze dywidenda będzie rosnąć w przyszłości w tym samym tempie, w jakim wzrasta zysk netto, natomiast sam zysk netto będzie rósł między trzy a siedem i pół procent przy rynkowych oczekiwaniach wzrostu na poziomie osiem, cztery, osiem, siedem procent średniorocznie. Tak więc ja jestem nieco bardziej konserwatywny i zakładam, że spółka w tym scenariuszu optymistycznym przez najbliższe pięć lat będzie rosnąć w tempie co najwyżej siedem i pół procent. W scenariuszu neutralnym z plusem ten wzrost wyniesie sześć procent, w scenariuszu neutralnym cztery i pół procent, natomiast w scenariuszu pesymistycznym będzie to trzy procent. Dlaczego tak, a nie inaczej? No, przyjrzyjmy się historycznej dynamice zysku operacyjnego tej spółki. No i widzimy, że średnia w tym przypadku, w przypadku Apple'a to dwadzieścia jeden procent, natomiast na tą średnią bardzo duży wpływ mają lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dwunastego. Średnia bez wartości skrajnych to osiemnaście procent, mediana osiem procent, minimalny wzrost, czyli właściwie maksymalny spadek zysku operacyjnego, jaki zanotowała spółka, to szesnaście procent na minusie i maksymalny wzrost wskaźnika, maksymalny wzrost zysku operacyjnego to osiemdziesiąt cztery procent w pojedynczym roku i był to rok dwa tysiące jedenasty. Jeżeli popatrzeć na wskaźnik price to earnings, z jakim można było kupować akcje spółki w ostatnich latach, to od roku dwa tysiące dziewiątego spółka poruszała się mniej więcej w takich widełkach od P do E dziesięć do P do E trzydzieści pięć. Przy średniej wskaźnika na poziomie szesnaście przecinek osiem.
Po odrzuceniu wartości skrajnych ta średnia to piętnaście dziewięćdziesiąt osiem, minimum to osiem przecinek sześć i maksimum trzydzieści pięć czterdzieści osiem. No i tu ponownie widzimy, że ostatnie lata dla tej spółki są bardzo, bardzo pozytywne, tak, wycena akcji jest bardzo wysoka, no i zdecydowanie jest powyżej średniej. Jeszcze raz przypominam, średnia jest na poziomie szesnaście przecinek osiem. No i wracając do naszych założeń, przy tym wzroście, o którym mówiłem, siedem i pół, jesteśmy nieco poniżej wartości, którą spodziewa się rynek, czyli osiem cztery osiem siedem. No i przy wyce teraz jakby najważniejszą kwestią jest zastanowienie się nad tym, jaka mogłaby być w przyszłości wycena spółki takiej jak Apple. No więc zakładam, że w scenariuszu optymistycznym ta optymistyczna, czyli taka najbardziej nieprawdopodobna po stronie pozytywnej dla spółki wycena będzie wynosiła siedemnaście i pół, czyli będziemy płacić siedemnaście i pół dolarów za jednego dolara zysku spółki. W scenariuszu neutralnym z plusem ta wycena sięgnie szesnastu, czyli delikatnie poniżej średniej z ostatnich lat. W scenariuszu neutralnym czternaście i pół i w scenariuszu pesymistycznym to będzie trzynaście. Obecny zysk na akcję spółki wynosi sześć przecinek jedenaście dolara, więc bazując na tych naszych prognozowanych tempach czy dynamikach wzrostu w kolejnych pięciu latach, nasze oczekiwane wartości zysku na akcję w kolejnych latach to w scenariuszu pesymistycznym siedem dolarów osiem centów, w scenariuszu neutralnym siedem dolarów sześćdziesiąt jeden centów, w scenariuszu neutralnym z plusem osiem dolarów dwadzieścia centów i w scenariuszu optymistycznym prawie dziewięć dolarów, czyli osiem siedemdziesiąt siedem. Dzisiejsza cena akcji to sto trzydzieści niecałe sześć dolarów. No i docelowa cena akcji wynikająca z iloczynu zysku na akcję i wyceny, założonej wyceny wskaźnikiem price to earnings, to w scenariuszu pesymistycznym dziewięćdziesiąt dwa dolary, w scenariuszu neutralnym sto dziesięć dolarów, w scenariuszu neutralnym z plusem sto trzydzieści jeden dolarów i w scenariuszu optymistycznym sto pięćdziesiąt trzy i pół dolara. Dywidenda na dzień dzisiejszy wynosi dziewięćdziesiąt dwa centy na akcję. Tak jak wspominałem, zakładam, że będzie rosła w tempie zbliżonym do wzrostu zysku operacyjnego. No i w tym wypadku z dzisiejszych dziewięćdziesięciu dwóch centów w scenariuszu pesymistycznym rośniemy do dolara i czterech centów za pięć lat. W scenariuszu neutralnym dolar i pięć centów, w scenariuszu neutralnym z plusem dolar i siedem centów i w scenariuszu optymistycznym dolar i osiem centów. No i teraz zmiana ceny akcji i suma wypłaconych dywidend. W scenariuszu pesymistycznym na akcji kupionej dzisiaj stracimy około czterdzieści cztery dolary, natomiast zarobimy niecałe pięć dolarów w formie dywidendy. W scenariuszu neutralnym stracimy dwadzieścia pięć dolarów na akcję i zarobimy około pięć dolarów w postaci dywidendy.
W scenariuszu neutralnym z plusem stracimy cztery dolary dziewięćdziesiąt trzy centy i zarobimy około pięć dolarów na dywidendzie. I w scenariuszu optymistycznym zarobimy siedemnaście, niecałe osiemnaście dolarów na zmianie ceny akcji, natomiast na dywidendach zarobimy ponad pięć dolarów. No i w tym wypadku widać wyraźnie, że zwrot, jakiego się możemy spodziewać, jest negatywny praktycznie w większości scenariuszy. Dokładnie w scenariuszu pesymistycznym tracimy łącznie dywidenda plus zmiana ceny akcji około czterdziestu dolarów, co przekłada się na stopę zwrotu na poziomie minus dwudziestu dziewięciu procent w sumie, tak, to jest całkowita stopa zwrotu. W scenariuszu neutralnym na inwestycji w tą e, spółkę stracilibyśmy dwadzieścia dolarów, co przekłada się na całkowitą stopę zwrotu na poziomie minus piętnastu procent. W scenariuszu neutralnym z plusem e, możemy liczyć na zwrot na poziomie około siedmiu centów, co przekłada się na stopę zwrotu bardzo bliską zera. No i w scenariuszu optymistycznym jesteśmy w stanie zarobić około dwudziestu trzech dolarów w sumie, co przekłada się na całkowitą stopę zwrotu na poziomie siedemnastu procent. No i mając te dane, możemy sobie obliczyć średnioroczną stopę zwrotu, jaką moglibyśmy oczekiwać po tej inwestycji. Tak więc w scenariuszu pesymistycznym spodziewamy się, że inwestycja w Apple'a po dzisiejszej cenie przynosiłaby nam średnio sześć przecinek pięćdziesiąt jeden procent straty. W scenariuszu neutralnym ta strata sięgałaby trzy przecinek dwa procent. W scenariuszu neutralnym z plusem roślibyśmy około jedną setną procenta. No i w scenariuszu optymistycznym moglibyśmy się spodziewać, że średniorocznie będziemy zarabiać około trzy przecinek szesnaście procent. Nie uratuje nas również, e, niestety spadek ceny akcji. No i tutaj zakładając, że Apple przeceni się o dziesięć procent, czyli mm, cena akcji wyniesie sto dwadzieścia dwa dolary, tak udałoby nam się kupić dziesięć procent taniej niż po dzisiejszej cenie. No więc dalej mamy w scenariuszu pesymistycznym stratę na poziomie czterech procent, w scenariuszu neutralnym stratę na poziomie jednego procenta, w scenariuszu neutralnym z plusem średniorocznie zysk na poziomie niecałych dwóch procent i w scenariuszu optymistycznym średnioroczny zysk na poziomie około pięciu procent. Gdyby cena akcji spadła o dwadzieścia procent, no to mamy już większość scenariuszy generuje nam pozytywny wynik. Natomiast w scenariuszu pesymistycznym dalej tracimy około dwóch procent średniorocznie. W scenariuszu neutralnym zarabiamy około jednego procenta. W scenariuszu neutralnym z plusem możemy się spodziewać, że nasz zysk wyniesie niecałe cztery procent. No i w scenariuszu optymistycznym będziemy w stanie zarobić około sześć i pół procenta. Apple, moi drodzy, to jest wspaniała spółka, wspaniały biznes, natomiast przynajmniej z mojej perspektywy ta wycena jest niezbyt atrakcyjna. W związku z czym ja się od dłuższego czasu powstrzymuję od zakupu, od dalszych zakupów akcji tej spółki.
Ja kupowałem Apple'a, kiedy jego wycena była poniżej, wycena mierzona wskaźnikiem price to earnings była poniżej dziesięciu, natomiast obecnie uważam, że spółka jest po prostu cyklicznie zdecydowanie zbyt droga. I oczywiście to nie znaczy, że cena akcji nie będzie rosnąć, ja po prostu uważam, że fundamenty nie przemawiają za wzrostem, czy nie wspierają tego potencjalnego przyszłego wzrostu cen. To tyle z mojej strony, dzięki za uwagę i do usłyszenia na kolejnym nagraniu.